Prawdziwa wiara jest popularna i sprawia, że wszyscy cię lubią. Jeśli naprawdę postępujesz słusznie, wszyscy będą cię podziwiać. Ale Jezus mówi coś zupełnie innego. Co zaskakujące, Biblia uczy, że prześladowanie nie jest oznaką porażki, lecz błogosławieństwa. W Ewangelii Mateusza, rozdział 5, werset 10, Jezus mówi: błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Ten werset mówi nam, że trwanie przy tym, co słuszne, może prowadzić do trudności, ale Bóg obiecuje, że te poświęcenia zostaną uhonorowane w niebie. Szukasz wsparcia, gdy świat nie rozumie twoich przekonań? Subskrybuj Święte Sprzeczności i odkrywaj niespodziewane błogosławieństwo w każdym odcinku, bo czasem trudności to znak, że idziesz właściwą drogą.